Odpalamy komputer na kółeczku.
Dobra, co ja tu miałam jeszcze za księgowanie?
Wpisujemy hasło.
Co ja tu jeszcze miałam do księgowania?
Bogusia, jak wyjdziesz, to nie zamykaj.
Nie, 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 ja chciałam jeszcze coś.
Logujemy się na komputer.
305.
Wchodzimy w ikonkę kuli ziemskiej.
No wiesz co?
Szukamy swój internet domowy. Łączenie.
Poszło?
Połączone. Włączamy FortiClient. Naciskamy Connect. Jak dojdzie do 40%, to tu na dole pojawi się ikonka. Jak się na nią naciśnie, alert zabezpieczeń, potwierdzamy tak. Teraz tu dojdzie do 100 i zmieni się w zielone kropeczki. Jest połączone. Chowamy tu na kreskę. Naciskamy na swoje nazwisko. Podłącz. Wpisujemy hasło swojego komputera z Cetniewa. OK, łączy się, potwierdzamy tak. I włącza się bezpośredni dostęp do komputera z pracy. Wszystko.